My jesteśmy pięć ka coś.
Nie, na pewno nie mamy to trzy procent. No chyba, że teraz, bo nie gramy przecież przez chwilę teraz. Ale później...
No.
No teraz spadniemy trochę.
Zróbmy te pięćset. pięćset to będzie taka fajna liczba.
No win nam to daje, tak szczerze. No dobra, nie win, ale sto pięćdziesiąt punktów. No sto sześćdziesiąt. Ja pierdolę. Czekaj, taki sprawdzę Benjiego. Ile w pierwszej grze na przykład jest drugi.
O cholera, czekaj, ile jest top dwieście pięćdziesiąt teraz?
Mecz.
Y...
Ale patrz, jaki Benji miał gry. Benji zrobił tylko jednego wina. Tylko że miał fragi. trzydzieści fragów.
Top dwieście pięćdziesiąt ma czterysta trzydzieści dziewięć. Nie wiem, na tym drugim hicie to już wtedy będę tak tryhardował. Tak jak teraz. W sumie.
Ale patrz, teraz mamy... Teraz uczymy się na błędach. I ten...
No.
E, nie lecimy hot dropa na zalew.
Takich na przykład, że nie możemy, że musimy wszędzie się... No. No, bo to jest bez sensu. I musimy wszędzie się zabudowywać, żeby nie dostać tej snajpy głupiej. Na przykład.
No to w tym krzaku siedzieliśmy, no. Nie wiem, mam...
Jak się nazywa twój stream?
No wysłałem ci na tym.
A weź pod tytuł.
Jesteś?
No.
Gramy? Bo teraz...
Zaraz, z dwie minuty.
Ja bym... Ja bym teraz.
Chociaż dobra, dawaj.
Raz się żyje.
O Boże.
Tam będziesz też... Wczyta nas na luzie, siedem minut.
Właśnie o to chodzi, żeby nas teraz wczytało na chillu i ludzie tak będą musiły, nie wiem jak polecieć, czy lecieć tak, wiesz, pół W K i pół nie? Czy co?
O, już czytało. W sumie, nawet prawie.
No dobra.
A ty odpalasz streama na tym drugim hicie?
No już, już tak odpalam, no.
Dwa. A ktoś wyprzedził tego, Benjiego.
No na heli chyba, nie? Czy W D L? Nie, na pięćset trzydzieści to sto osiemdziesiąt punktów.
pięćset trzy, jakie pięćset trzydzieści?
Na pięćset trzydzieści.
Aha, no jedna gra jeszcze.
No tak.
Hmm. Ile punktów? Aha, no sto siedemdziesiąt. sto siedemdziesiąt ta.
Dawaj paskudną.
Paskudną, no bo muszą być kile też teoretycznie na początku.
No. Na piszczaki nikt nie poleci.
X M S Macu.
Chociaż to czterysta zróbmy.
Mhm. To już będzie P R pewnie.
No tak czy tak już mamy P R.
Mm, no. Ja bym pięćset zrobił. Była fajna liczba.
No. No, żeby ktoś poleciał chociaż, nie?
Mhm.
No i kurwa free.
Free?
No free mamy, no nie!
Na pewno.
Kurwa. Tak.
Na to nic też nie leci, Jezu. Na złomowisko.
Idę płakać. No nie wiem co robić.
W K-ujemy czy co?
No musimy, to ja.
Masz mini? Jedną?
Dobra, co robi? Samochód. No dawaj samochód i Koloseum dojeżdżamy. Kajtek.
Co? Mówię?
Koloseum dawaj może autem.
Możliwe. Można w sumie. Ja potrzebuję M jeszcze.
Nie mam kałacha.
Mini, dobra.
Dobra, mam full sto na sto.
Weszłem. Czego tu nikt nie poleciał? Wszyscy teraz... Bo, bo teraz jest W K gra. Czy nie, no nie do końca w sumie. I co?
Znaczy to bo teraz niektórzy mają, wiesz, przedostatnią grę, a niektórzy mają ostatnią.
No. To mają... Przedostatnią to się wybili.
Więc trzeba ci, co mają przedostatnią, to oni się będą wykładali.
No. M K, dobra, tylko nie mam za co wziąć. Chyba biorę za snajpa, szczerze. Chociaż?
No nie, no dobra, jakbyśmy czasnęli wina, to pięćset punktów jest nasze, nie?
No bo ja nie mam ammo do charge'a.
Mam auto i lecę po ciebie. Nie, ono nie jeździ.
Dragon, nie biorę tego syfu.
Dobra, przynajmniej na drugiego hita mamy taką nauczkę, że nie kampimy, nie kampimy się w krzak i ten, i nie latamy hot dropa.
No jest tak. No. Mamy już taktykę. No, bo to nie ma sensu. Hot drop nie ma sensu totalnie. Na pewno nie zalew.
Na pewno nie, no.
No bo już mogę się bić w sumie.
Nie no, raczej nie dostaniemy się, bo za dużo punktów potrzeba, ale...
No, no zróbmy chociaż te, nie wiem, czterysta.
Dobra, i dwadzieścia fragów to osiemdziesiąt. Ty! Jakbyśmy czas...
Byśmy musieli zwukejować kogoś na stówę.
No, musielibyśmy tak dwadzieścia dwadzieścia pięć fragów zrobić.
Tak na kampę to nic nie zrobimy. No.
A tak, tak, nikogo nie ma, to gówno zrobimy.
Wiem, trzeba le lecieć po kogoś od razu.
Ty zostałeś tam lutować, ja już jestem koło Koloseum w sumie.
Tactical niebieski, ja chcę mieć jak najlepszy loot na W K.
Ty kurwa tam jesteś!
No. A to jest auto, nie? Czy nie? Jest chyba.
Jak masz auto, to dawaj do mnie.
No dobra.
Najbliższe chłopy są na tym.
No dobra, chyba ich nie wykojujemy tak. Za daleko są.
No nie wiem. Auto.
Masz auto?
Mam.
A działa?
Te.
To dawaj do mnie, na Koloseum lecimy. Dobra. Chociaż czterysta, tak czterysta pięćdziesiąt, wina ciśnijmy.
No, czy to, no.
I będzie, no.
Jak najlepszą gierę trzeba się postarać po prostu już.
Mhm.
Nawet jeśli nie będzie tego quali, to i tak jest dobry wynik.
No, żeby P R siadło, nie?
Mm.
Bo dużo dostaniemy tego P R rankingu.
Mhm.
No już pod Koloseum jestem mimo. A dobra, ty też jesteś blisko. Mm.
Wybijają się, nie ma tak. Czyli to może być win w sumie łatwiejszy.
No tak, ale w Koloseum jest free.
Jak nie będzie w lejcie trzydziestu osób. Serio?
No.
Piachem latamy i szukamy.
No tak.
Tak się zabijają.
Dobra, lecę do tego, do piachu. I na... Na stówę będzie ktoś na słonych.
Wchodzę w piach już.
Ej, chłop! A to Mandalorian.
Zabijasz go?
No. Dostałem snajpę z pleców, chłopy.
A widzę.
Ten Mandalorian mnie zabija.
Typ.
No, dwóch mam. Nie, jednego. Dwóch.
Walno mi bułę.
Nie są dobrzy nawet. On jest chyba sam.
Stój.
Wyszłem, wyszłem H G w miarę. Mam dziesięć maców. K W.
Mam, ale musiałbyś do mnie za... przyjść jakoś.
Dostał. W boksie. Knocked.
Chodź tu.
Dobra, spadłem specjalnie, dostał. On ma krak, on ma krak! Mandalorian go napieprza. Nice. Ale zabiłeś go.
Jakieś kolejne typy.
Nie, to nie kolejne typy, tylko Mandalorian. A tak, faktycznie, kolejna. No nie, dobijaj mnie, szmato. Ej, podnoś, podnoś.
I uciekamy piaskiem.
A, trzeba uciec.
A ja nie mam maców, daj mi od razu macy. Nawet się nie leczę. Spieprzamy od razu. Jak się leczymy, to dojeżdżamy ich, nie?
To fuck.
Dobrze, że tego jednego zabiłem przynajmniej.
No. Ja nie wiem, Mandalorian zaczął mnie napieprzać, jak już miałem go na celu praktycznie. Jak go miałem w boksie.
A dobrze, że on by mnie dobił, gdyby nie Mandalorianin, bo e, ten, Mandalorianin mu dał krakt. Dobra. Dobra, dajmy się temu leczyć. No ja będę miał sto na sto.
I mają tam impulsy. I fioletowego taka mają.
Ej, dobra, są jeszcze szanse na pięćset punktów.
No są, są.
Dawaj, lecimy tam, wracamy.
My tam?
No. Przecież to sto na sto mam.
No, w sumie.
Zrespili się.
Serio?
Tak. Ej, chłopy!
Gdzie?
Na tym domku wylądowały za nami. Czekaj, czekaj, chodź tu po ten lód.
Dobra. Ale nie wiem, go tu już chyba nie ma, czy jest?
Mam nadzieję, że jest. Jest, fioletowy tactical. I uderzeniówki. Trzy shockwave'y.
Ja, to jest ten lód. Weź jednego.
Kurde, mam sam metal.
Masz jednego tego szykuję, czy nie?
No. Lecimy? Bounce pad i shockwave na nich?
Nie wiem. Chodź na górę.
Dawaj. Dawaj, trzeba ich dojechać.
Tak, tu. Chodź na schody.
Tylko ustaw się do mnie, ustaw się do mnie. Kajti!
A tam czy... Aha, ja myślałem, że ty chcesz koloseum dojechać. Tak jestem.
Przy strefie się biją. Użyj swojego shockwave'a.
Wiem, jestem za tobą. Niedaleko, blisko jestem. To jest ten chłop.
Nie dostał. Miałem trzysta maców.
Biją.
Zabili.
Mikołajka. Czekaj, czekamy na nich tu, bo oni muszą iść.
Ja idę H G.
Ty, dostał siedemdziesiąt Mikołajka. Ponad siedemdziesiąt.
Leczy się. Dostał trzydzieści. On, on się mnie nie spodziewał u góry.
trzydzieści. W nich bić.
Tam jest chłop. Dostał.
Nie, o dziewięćdziesiąt.
Krakt. Białą ma.
Go, dawaj, wbijaj się.
No i plecy szmaty biją. Dobra, jestem dead. No i szmaty plecy biją. Eee!
Go podniesiesz czy nie? Nie da, ra- da rady, jo. Nie, nie da rady.
No chuj.